Oh yeah, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie, ludziska, z tej strony Solak, witam was w pierwszym, uwaga, materiale z Call of Duty Black Ops 3 Zombie. Ludziska, pierwsze moje spotkanie z grą. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Pamiętajcie, bo to jest pierwszy i uwaga, mam do was taką wielką prośbę. Musicie zmiażdżyć ten materiał, musicie zmiażdżyć ten filmik. Napierdalajcie łapkami, ile tylko wlezie. Z racji tego, że jest to mój pierwszy filmik, chciałbym, żeby trafił do jak największej ludziska, do jak największego grona odbiorców. Także słuchajcie, będzie się działo niedługo na kanale codziennie filmiczki z zombiaków. Miałem tutaj duże problemy, w końcu jakoś się tam uporałem z tym. Na razie będą tylko poradniki, jeśli chodzi o gameplaye, no to tylko wtedy, gdy już załatwię sobie porządny mikrofon. Na razie mam tutaj taki zastępczy. Dobra, żeby nie przedłużać, ludziska, bo chciałbym to jeszcze wam dzisiaj wysłać. Bez zbędnego gadania przejdźmy od razu do pierwszego poradnika z Call of Duty Black Ops 2 Zombie.
You bear the mark. You are cursed. You must place your hand upon the stone.
Jeśli chodzi o pierwszy poradnik, tak to właśnie wygląda, ludziska, jak dojść do 15 rundy w kilka sekund. Pokażę wam po prostu taki glitch, myk, easter egg, jak zwał, tak zwał. Słuchajcie, jest tutaj taki gościu, którego właśnie w niego strzelam. Strzeliłem w niego pierwsze 2-3 pociski i już jest piąta runda i 1500 punktów. Ładujemy cały czas magazynek, tu jest taki koleś, on się zaraz na respawnie pokazuje, już jest 10. runda i 5,5 tysiąca ludziska punktów. Jak najbardziej. Trzeba cały czas jeszcze nawalać, nawalać, nawalać do skończenia amunicji. Także o, i jak widzicie 16,5 tysiąca i 15 runda. Także to jest taki szybki, ludziska. Ja jestem niesamowicie podekscytowany, jeśli chodzi o tą grę. Mam ją, dosłownie ją przepatrzyłem <laughs> może z 15 minut. Ludziska, codziennie będą filmiki, codziennie wbijajcie na kanał. Mam nadzieję, że wam się to spodobało. Pamiętajcie, żeby napierdalać łapeczkami, komentujcie, subskrybujcie na bieżąco. Jestem tutaj otwarty na naszą nową serię Call of Duty Black Ops 3. Ludziska, do zobaczenia w następnym wideo. Na razie.
Zombie Apocalypse.